Udało nam się ogarnąć naszą pierwszą snajpę. Jest to replika bar dziesiątki, ale z bar dziesiątki zostało nam tylko i wyłącznie body. Cały środek jest wymieniony. Zapłaciliśmy za nią tysiąc osiemset złotych. Zrobimy sobie recenzję na pewno w którymś z następnych odcinków i będziemy ją customować pod niewidzialną. Także jest, nie mogę się doczekać. <laughs> O, dzisiaj mamy znowu fajną pogodę, ale na szczęście, jak widzicie, robi się już coraz chłodniej. Więc w następnych dniach, z tego co widzę, ma być no taka temperatura bardziej, o Jezu, <laughs> bardziej przyjemna. Więc bierzemy się za unboxing, że zapraszam Was do oglądania. Dobra, także oj, tak to wygląda. Żeby było wiarygodnie, mamy tutaj wszystkie folie bąbelkowe, więc jest element niespodzianki. Także zaczynamy wypakowywanie. No i teraz tak, na pierwszy ogień mamy okulary. Okulary tak naprawdę, no jak wiecie, mamy i to całkiem sporo, ale właśnie z uwagi na te nasze testy e, stwierdziliśmy, że zrobimy sobie po prostu zapas e, takich, które już mamy w naszej kolekcji. One są właśnie stworzone, to są bole, e, o, overlighty, czyli to są te, które są stworzone właśnie do, dla osób, które już mają swoje okulary korekcyjne, żeby właśnie było im łatwiej funkcjonować, żeby to było bezpieczne, a żeby nie musieli też sobie montować szkieł w właśnie w te okulary bezpieczne. Kolejną rzeczą, aha, kolejną rzeczą jest coś, co zademonstruję Wam przy okazji któregoś z odcinków, mianowicie <laughs> miała być to linka, <laughs> która miała służyć, tak wiecie, to znaczy nie, to rzeczywiście, do pistoletu jest całkiem spoko, bo tak jak mamy tutaj tą kaburę, wpinamy sobie właśnie tutaj karabinczyk w pistolet, no i w momencie nawet, bo mamy tą właśnie na klik, jak widzieliście, i w momencie, gdy jednak by nam się ta, ten klik cały popsuł i nagle nam pistolet by wyleciał, no to no, no cenimy sobie takie rzeczy, nie chcemy, żeby się zgubiło, także to nam dodatkowo zabezpiecza. Fajna rzecz, to jest taka sprężynka, bardzo solidnie wykonana, koszty niewielkie, bo to około dwóch dyszek, także myślę, że warto, jeżeli ktoś jest wyposażony w boczniaki. O, to jest super i to jest, zastanawiam, co to może być. Chodzi o to, że, poczekajcie, a, jest to coś, co się nazywa wieczną zapałką. Wieczna zapałka z Bushmana, ona kosztuje też około właśnie dwadzieścia złotych. Uuu! Myślę, że robię coś źle. Chyba tak, chyba to chodzi o tą iskrę, także <laughs> no. Nie no, coś takiego też jest ciężko osiągnąć, zwłaszcza z moimi umiejętnościami. Nie mam pojęcia, mam nadzieję, nie no. A wiem, wiem, no.
Chodzi o to, <laughs> że ona nie jest tak do końca wieczna, no bo jednak jeżeli skończy wam się paliwo, które właśnie wlewamy, odkręcamy sobie, tutaj <laughs> do środka wlewamy benzynę. Wlewamy do środka benzynę, no i dzięki temu, że teraz ten materiał, który jest tutaj o, jest nasączony tą benzyną, no to jak wiemy, benzyna jest łatwopalna, w momencie pocierania wytwarza nam się ta iskierka, która podpala tą benzynę, no i, i mamy ogień, także pamiętajcie, nie dla debili. <laughs> Ale już wiecie, przynajmniej nie będziecie zaskoczeni. Pewnie, że oczywiście jest instrukcja obsługi, no ale ją też trzeba przeczytać, prawda? Mamy tutaj e, gaz. To jest green gas chyba. E, właśnie do gazówek, a boczniaka mamy gazowego, obydwa. Więc to się przy... O Jezus Maria, jest i muga. Mamy, ale jakaś taka dziwna. Wytyfy. Wiecie, ostatnio pokazywałam właśnie mugę, ale w pryskaczu. No i ja nie wiem. No zobaczymy, ciekawe. O kurde. Szczypie. Czyli nie smarujemy się tam, gdzie jest skóra delikatna. Prawdopodobnie też jest tak napisane, no ale no jak zwykle nie przeczytałam, o co chodzi. Także mamy mugę. No i ona automatycznie, sami zauważcie, jest takiej bardziej kompaktowej wersji, a bardzo nam zależy w przypadku tego e, całego zbierania tych wszystkich naszych rzeczy. Nawet jeżeli byśmy po prostu wychodzili sobie na biwak do lasu, żeby wszystko było możliwie jak najlżejsze, jak najmniejsze, żebyśmy mogli spakować e, więcej rzeczy, które nam się przydadzą, ale nie o aż takim e, konkretnym ciężarze, no bo jednak będziemy to wszystko nieśli na plecach, a nie wieźli ze sobą taczką. <laughs> No i to jest hit, to jest hit, <laughs> to jest hit. Jest to e, filtr do wody firmy Sawyer. I o co tu chodzi? Właśnie w, między innymi było napisane, że po, warto się zaopatrzyć w takie rzeczy jak tabletki uzdatniające wodę, które są oczywiście tańsze, no ale przy tym, wiecie, wrzucicie tabletkę, no i automatycznie w, w tabletkach wam się marnuje. To znaczy, no marnuje, no wykorzystaliście ją, no ale nie, to nie jest wielokrotnego użytku. Natomiast tutaj, i to jest dla mnie w ogóle jakieś science fiction, bo jest to wersja mini. Są też takie chyba stacje uzdatniające właśnie wodę. Czekajcie. I w Sawyerze cudowne jest to, nie wiem jak oni to zrobili i nie wiem tak naprawdę um, w jakiej klarowności musi być woda, e, którą będziemy sobie tutaj filtrować, ale według e, producenta ona może starczyć na sto tysięcy galonów wody. Galon to ile jest? Jezus Maria, moja wiedza po prostu. Poczekajcie, wezmę, sprawdzę.
Powiem wam, że jestem w szoku, bo o to chodzi, że z tego co przeczytałam, yy, tak, <laughs> z tego co przeczytałam, to jeden galon w zależności od tego, jaka jest podana miara, czy angielska, czy amerykańska, no to ma od ponad trzech do ponad czterech litrów, czyli siłą rzeczy, drogą dedukcji, wyobraźcie sobie, że jeżeli tu jest napisane, że jest sto tysięcy galonów wody, no to mamy od trzystu pięćdziesięciu tysięcy do ponad czterystu tysięcy litrów wody. Jak? Teraz w ogóle to, to jest hit. I teraz tak, właśnie jest fajnie opisane, co też czytamy instrukcję obsługi, no bo, bo możemy pić z różnych miejsc, a jednak warto, żebyśmy wiedzieli, czy na pewno sobie tą wodę filtrujemy, jak możemy to ją zrobić. Eee, tutaj mamy różne opcje, jak można sobie właśnie tego użyć, w zależności od, mogą to być butelki, worki foliowe, bezpośrednio właśnie ze zbiornika, z jakiegoś strumienia, także forma użycia jest dowolna. A tu mamy chyba taką buteleczkę, ale faska. Patrzcie, zobaczcie, jakie to ładne. Zarąbiste. Wlewamy sobie wodę, wtykamy sobie tutaj właśnie ten nasz filtr do wody i pijemy. Czy jest taka opcja? I w ogóle zobaczcie, jakie to jest fajne, bo sobie specjalnie wziąłem taki kolor. <laughs> O, śliczne, różowe. Nie mam pojęcia, o co tu chodzi. Ale prawdopodobnie tylko sobie też zrobimy jakąś recenzję przy okazji e, naszego jakiegoś wyjścia. Jest słomka. Jest jakaś wielka strzykawa. E, koszt to jest około e, ponad dwieście złotych? Tak mi się wydaje. Około dwieście złotych. Także uważam, że nie są to duże pieniądze, a naprawdę warto mieć coś takiego w domu, bo różna sytuacja może być, różnie może się zdarzyć, a coś takiego zawsze może się przydać. Także e, jak najbardziej polecam. Swoją drogą zobaczcie, jak się kończy bycie niezależną e, kobietą dwudziestego pierwszego wieku. Ktoś tam szczeka albo kaszle. Nie wiem. Czasami mam wrażenie, że jeżeli ktoś by tak na mnie popatrzył z boku, to by sobie pomyślał, że mam coś z garę, <laughs> bo gadam do siebie w lesie. I do tego tak dość intensywnie gestykuluję. Nie, ja już jestem obsrana. No dobra, lecimy dalej. Im szybciej to zrobimy, tym szybciej stąd wyjdę. I teraz robimy coś, co jest naprawdę genialne i co na pewno będzie nam służyło właśnie do porównania. O kurde. Co? No to jest hamak. <laughs> To jest hamak, ale co wam się pierwszy rzuca w oczy? Trochę się chyba nie spodziewałam tego, że to jest tak bycze i dość ciężkie. Jest to hamak od D D. On kosztuje trzysta czterdzieści złotych, więc to jest taka, no można powiedzieć, że prawie że średnia półka, bo no nie jest to lezowik, który jest jeszcze droższy i to sporo. No ale no to już jest niby coś lepszego, tylko że mówię, to jest naprawdę duże. Tamten jest dwa razy mniejszy. No nie wiem. Może można go jakoś uszczuplić. Oczywiście tu też jest wersja z, z moskitierą.
I on jest w kolorze takim jak opakowanie, także e, ostatecznie myślę, że w takim lesie, jaki nam e, tutaj e, gwarantuje <laughs> Matka Natura, e, też się sprawdzi. E, I jego sobie zrobimy chyba w formie właśnie porównania, że na nowo po prostu rozłożę zarówno tamten hamak, mam nadzieję, że teraz już lepiej, i rozłożymy ten hamak, zobaczymy sobie, jak będzie wyglądała długość, e, kwestia wygody i czy rzeczywiście warto jest wydawać aż o tyle więcej pieniędzy. No na pewno opakowanie jest troszeczkę bardziej um, takie, wiecie, porządniejsze, ale czy to jest warte tyle <laughs> hajsu? No nie wiem, no nie wiem. Dziwne mam odczucia, bo mówię, dla mnie to jest w chwili obecnej po prostu zdecydowanie za duże. No zobaczymy. No ale był polecany. Były polecane właśnie na forach w takim przedziale cenowym. No tu? A, do usuwania kleszczy. No właśnie ciekawe, czy mi się dzisiaj nie przydadzą. No to taki standard. Mamy do wersji dużej i do wersji malutkiej. Ładne, fajne, w ślicznym kolorze. Można sobie przypiąć właśnie, bo tutaj jest taki pseudokarabinczyk, także spoko, zawsze można mieć przy sobie. Warto. Jeżeli ktoś dużo chodzi po lesie, no to naprawdę warto. Żeby właśnie nie używać penset i tak dalej, tylko tutaj sobie weźmiemy elegancko, wykręcimy i wtedy jest większa pewność, że usuniemy go całego, a nie, że jakaś część zostanie w środku i jeszcze nie daj Bóg tam żygnie. A to też się zdarza i wtedy robi się nieprzyjemnie. No dobra, czyli mamy to, mamy to. Zostało nam, o, został nam tarp. Został nam tarp. No i tarp też mamy od D D. Kolejna bycza rzecz, ale z tego co czuję, nie ma tu masztów, także jest to tarp bezmasztowy, także no chociaż tu niby jest odchudzony, ale jest to też, to znaczy nie no, ostatecznie nie jest ciężki. No, tak to wygląda. Porównanie. Grubość nie jest chudziusieńki. No i mamy tutaj tarp trzy na trzy, czyli prawdopodobnie będzie to mniej więcej wielkość taka sama jak tamtego właśnie dekatlonowego. On nie powiem wam dokładnie ile kosztował. Tutaj macie całą nazwę, jak to wygląda. No i on jest w kolorze oliwkowym. Właśnie tak jak jest w przypadku D D Hammocks, jest akurat taki, jaki mamy kolor opakowania, taki będziemy mieli kolor tarpa również w środku. Tutaj mamy te piękne <laughs> metki. No i to też zrobimy sobie właśnie jako porównanie obydwu tych obydwu hamaków. Po prostu rozłożymy sobie taki jeden tarp, z tego względu, że jak czytaliśmy, ostatecznie powinno być to wystarczające dla dwóch osób. Także no zobaczymy, jak to się sprawdzi, no bo może, bo ja się boję. Ja się boję hamaków, ja lubię namiociki, <laughs> bo wtedy mam takie poczucie, że jestem w jednym pomieszczeniu z jedną osobą i się czuję jakoś tak bezpieczna.
Jezus Maria, ten ziomek cały czas tam jest. No zaraz oszaleję po prostu. No dobra. Także mamy na tyle. Eee, dzisiaj jeszcze zamówiłam sobie śpiwór do e, hamaka. Wstępnie wzięłam kampusa. Kampusa za około sto dwadzieścia, sto dwadzieścia złotych. Tak, dla takiej warunki wiosenno-letnie, no bo nie zamierzam spać w, w hamaku w warunkach <laughs> takich cięższych. No jestem jednak wygodna. <laughs> I co jeszcze? A, no i właśnie, żeby w, troszeczkę wziąć, przywrócić moją wiarę we wszelkie sprzedawane piłki do drewna, będziemy mieli też niedługo e, właśnie piłkę, ale taką tylko piłkę, piłkę poręczną, żeby nam posłużyła w końcu jaka piłka, a nie taka, jaka była dołączona właśnie do, e, do maczety. Także widzimy się w następnym odcinku. E, będziemy sobie recenzować którąś z tych naszych nowych, e, któryś z tych naszych nowych itemów i zobaczymy, co z tego będzie. Także widzimy się w następnym odcinku i buziaczki, a ja stąd spadam.